Cześć, tutaj...
Dobra, jeszcze raz.
Cześć, tutaj Stezz, a dzisiaj gramy po raz kolejny w MTA, a dzisiaj ze mną jest...
3, 2. A czekaj, bo ja nie nagrałem.
No.
3, 2, 1, start.
Cześć, tutaj Stezz, a dzisiaj gramy sobie po raz kolejny w MTA, ale dzisiaj ze mną jest...
Swetty_PL. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
No. Dobrze, możemy iść, ale gdzie idziemy?
Dzisiaj pójdziemy do bazy badawczej w Afganistanie. Chodź na motor.
Aha. Cześć, gdzie ty jesteś? O, widzę cię, dobra, już idę.
Nie ma to jak 8 km na nogach.
No, dobra, jedziemy.
Przed nagraniem widziałem tam dwóch gości, więc może być jakaś strzelanina.
Ej no, ty, ej ziomek. Weź jakiś inny motor, bo ten ma flaka.
Dobra, chodź tutaj.
No, idę, idę.
Tutaj odstrzelę szota. Wchodzimy?
No dobra.
Dawaj.
O, czekaj, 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 bo nie wskoczyłem. O, dobra. Idę do ciebie.
O, jakiś gościu, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Chyba nie przestrzelimy przez to.
No.
Czekaj, ja szybko podam hasło. Dobra, brama się otworzyła.
Aha, dobra. I się zamknęła.
Ja wyszłam, nie?
Jakie jest hasło?
Afganistan.
Aha.
Ukośnik hasło Afganistan.
Hasło.
Czekaj, czekaj, zostań tam, ja wejdę, bo tam jest ciekawie.
Oh yeah.
Chodź.
Czekaj, zobaczę sobie, jakie są samochody dla VIP-ów. O!
Ale tutaj daleko nie zajedziesz.
O! Aston. Oh yeah. Gdzie ty jesteś? O, już cię, dobra, widzę cię, idę do ciebie.
Czekaj, może tu ktoś będzie.
Wątpię.
Chodź tu. Jak tu nikogo nie będzie, to pójdziemy do kanałów, nie?
No dobra. Szkoda, że w kana...
Czekaj, tam jest kamizelka kuloodporna. Poczekaj na mnie tam. Tam mogą być. Jest tam ktoś?
Nie ma.
To chodź. Weź kamizelkę kuloodporną.
A gdzie ty masz tu kamizelę?
Ja tu kamizelki nie widzę.
No to ja ukradłem.
O tym będę. Gdzie ty jesteś?
No dobra, tu nikogo nie ma, więc chodźmy do kanałów.
Kanałów. Dobra, to trzeba się stąd wydostać najpierw. Ja już idę do wyjścia.
Ała. Ała. On myśli, że mnie zabije. Cześć, dobra, ja idę do kanałów, to i do Los Santos.
Ha, jestem wojskowym. Yeah. Zostałem.
Ja tam jestem nikim. Wolę być zwykłym gangsterem.
A ja byłem w poprzednim odcinku mechanikiem, a teraz zostałem wojskowym.
Na policjanta idź, bo nie będziesz miał gwiazdek.
To może w...
Dobra, to ja czekam na spawnie Challengerem.
Ej, no. Te ukoś.
Ja tam czekam, nie?
Gdzie czekasz?
Na spawnie Los Santos.
Okej. To czekaj, muszę jakieś... Muszę... T ukośnik kill. Czyli jesteś po prostu w Los Santos, ta?
Ta na spawnie Los Santos.
O lol, jaka strzelanina na Grove Street!
Dobra, idę, idę, idę. Zostań, zostań tam, zostań tam.
Dawaj, bo... Strzelanina jak nic. Jakiegoś asasina zabiłem. Ty, to jest...
A Taira?
Ej, to jest jakiś koleś, który ma skina króla Juliana.
Wiem. Wywaliło mnie. Wywaliło mnie.
Czemu?
Nie wiem.
Aj, zabili mnie. Fuck. Co? Ej, lol. Jakaś zakonnica mnie zabiła.
Ja u siebie tego nie nagram, bo mnie wywaliło.
A, szkoda.
No najwyżej następny odcinek będzie u mnie.
Niestety Swetty_PL jest dalej z nami, ale niestety coś mu się stało z nagraniem.
Gdy nic mi się nie stało, ale wywaliło mnie z MTA.
No i niestety Swetty musiał nas opuścić.
Dobra, już wchodzę.
Okej, ale dołączysz do nas.
Ta.
Ale Swetty jest cały czas z nami, słyszymy jego głos. Więc to jest dobre. O! Fajna
Nie ma to jak doładowanie z żabki.
<laughs> Ty miałeś rację, że te samochody są szybkie.
Wow. Najszybszy jest McLaren. Jesteś?
Ta.
Dobra, to czekaj.
No ta, ja...
Czekaj ten. Czekaj na spawnie Los Santos i przyjedziemy na Grove Street. Bo na Grove Street jak się zespawnisz, są za duże lagi.
Jakiegoś klienta przyjechałem. To czekaj, muszę wpisać ukośnik kill, żeby być... Gdzie mam czekać?
Na spawnie Los Santos pojedziemy, bo jak się tepasz na Grove Street, to jest za duże lagi.
Uuu, dobra. To czekaj. Tylko znajdę budkę. Dobra, już jestem przy budce.
A w ogóle ile masz respektu?
9, prawie już stuwa. Los Santos, dobra. Jestem na spawnie Los Santos.
Szkoda, bo ja mam 5905. Ile?
Ale ty dłużej ode mnie grasz.
Ale nie, to jak grasz jedną godzinę pod rząd,
No.
to dostajesz 200 respekta.
Aha. A długi odcinek robimy?
Co?
Długi odcinek robimy?
To dziś ten odcinek zakończymy na strzelaninie Grove Street.
To teraz może pojedziemy na kanały, co?
Nie, to będzie w następnym odcinku. Może zakończymy ten odcinek na strzelanie w Grove Street. To ty czekaj na spawnie Los Santos, to ja już przychodzę.
No ja jestem cały czas na spawnie Los Santos.
I strzelam do jakiejś Angie.
A masz samochód?
No, jakim jedziemy?
Nie, Skyline jest wolny. Czekaj, wezmę najszybszy dwuosobowy, czyli korwetę. To jedzie.
Ty, bo... O fuck! Dawaj, jedziemy, bo już strzela do mnie. Dobra, jedź.
Kurde, jak ja dawno w GTA nie grałem i nie wiem, gdzie jest Grove. Ale jakoś się odnajdę.
O lol, ale nas zlagowało.
No mi też laguje.
To czekaj.
Czemu ty wsiadłeś?
Kurde, dobra, czekaj, mam inny pomysł. Dasz radę tu wrócić?
Gdzie ty jesteś?
No ja pojadę za tobą.
Za ile ten traktor?
Fuck, podjarali mi korwetę.
Uciekaj, bo cię zgwałcą, uciekaj!
Fuck, dedli mnie.
Ha, ha, ha.
Nie.
Janusz! Oraz! Kiedy idziemy na piątkę się leczyć?
No i co ja to chciałem jeszcze mówić, no...
No, nie mam nogi, ale...
To spotykamy się, ej Swetty, spotykamy się na Grove Street.
Dobra.
Janek.
Strzelają! Ledwo to się spawnujesz, to strzelają do ciebie.
Leo, nie liczymy.
Janek.
Ten, jaki miałem samochód?
Nie masz nogi, to...
Gdzie jesteś?
Jadę na Grove Street.
Ja już jestem na swojej kampiarce.
Uuu. Ale to jest mi...
Zabij Kubę! Wyszedł tu moim prawem.
Ulala, ale mi teraz zlagowało.
No, zabił mnie!
Ciekawe, gdzie ta Ula?
Ale mnie zlagowało i wbijam się na Grove Street. Ale wejście.
Ale zaliczyłem wejście, jakiegoś klienta prawie potrąciłem.
<laughs> Motor na dachu, ty!
Przejadę go!
On ma Audi R8. Mój ulubiony samochód.
No cioto, zamknij tam się.
Tak jest, ser.
Ty nikogo nie ma.
Przepraszam, ale Swetty ma jakieś nieogary na chacie.
Janek!
Dokładnie.
No i...
Dobra, to zakończmy ten odcinek, bo już nie ma nic ciekawego.
No dokładnie, już zakończymy dzisiaj. A Wolgu! Aj!
Janusza!
<laughs> Dobra, i takim akcentem zakończymy ten odcinek. Było nam...
Dobrze, Janusz, zakończ ten odcinek.
Dobra, cześć.
No
Pozdrawiam was bardzo serdecznie.
to siemanko, zapraszam was na kanał Swetiego.
Oddaj traktor.
No i... Na razie.
Dobra, cześć, nara.